Miejski Dom Kultury w Mińsku Mazowieckim zgodnie ze swoją wieloletnią tradycją zorganizował zajęcia dla dzieci, które spędzają ferie w mieście. W tym roku zmieniliśmy nieco formułę zajęć. Dzieci spędzają czas tylko i wyłącznie w pałacu. Każdego dnia proponujemy cztery godziny zajęć, po dwie godziny różnych zajęć warsztatowych.
Michał Malinowski, dyrektor i kustosz Muzeum Bajek, Baśni, Opowieści. Uwaga, tu jest słodki śnieg. Ty nie masz ciasteczka, tak? Proszę. Proszę.
Dobra, ej, chodź. Jestem po tobie.
Kto chce spyka... Już jest napełniona, proszę bardzo.
Zajęcia warsztatowe prowadzą wykwalifikowani instruktorzy. Odbyły się już zajęcia wokalne, taneczne, muzyczne, fitnessowe i gimnastyczne.
Spróbujcie najpierw białym ozdobić, a za chwilę będę dodawał do tego kolor. Niebieski? Potem, po budowaniu z klocków, nastąpiła najsmaczniejsza animacja czekoladowisko, czyli dekorowanie słodkości. I biorę jedno ciasteczko i zobaczcie, jak się ładnie na nim tym słodkim śniegiem pisze.
Ej, zobacz, jaki sposób. No bo mi, mi się, mi się serce nie udało.
Uwaga, uwaga! Już zaraz. To zaraz tutaj daję. Wymieszaj to. To chcę na niebiesko. Uwaga. Jak?
Dzisiaj w programie mamy zajęcia pod nazwą Czekoladowa Szkoła.
Kto jeszcze chciał? Słodki śnieg nakładamy. Za chwilkę drugie będzie. No i to już koniec. Proszę. O. Zajdziesz daleko, zobaczysz, bo masz taki twórczy umysł.
Już za chwilę dzieci rozpoczną zajęcia pod nazwą Instrumenty dawnego świata. Instruktorzy pokażą najmłodszym, na czym grano wiele lat temu w różnych częściach świata.
Witam, e, nazywam się Jurek Fiedoruk, pracownia Lipowa. Jestem garncarzem, koszykarzem, pleci- koszykarzem, plecionkarzem, no i muzykantem. E, Tym razem e, z Piotrkiem Dąbrowskim, poszukiwaczem dźwięków. Tworzymy taki pokaz instrumenty dawnego świata i będziemy opowiadać o, o, o źródłach dźwięku.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Dąbrowski i jestem poszukiwaczem dźwięków.
Jest dźwięk? Jest dźwięk, prawda? A poszurajcie sobie po włoskach. Jest dźwięk? A wiecie, taka zagadka. Czy w ogóle cisza istnieje?
Bardzo się cieszymy, że udało się nam w te ferie zorganizować tak bogaty program artystycznych warsztatów dla dzieci. I w tym momencie zapraszam już na wakacje, gdzie również przygotujemy zajęcia dla dzieci z pewną niespodzianką. Będą one prowadzone wyłącznie w języku angielskim przez wolontariuszy ze Stanów Zjednoczonych.